Za oknem szarość uderza różowa tabletka.
W tym roku rokowania już robimy po raz szósty. Edycja dwa tysiące dwudziesty pierwszy w zasadzie już się rozpoczęła, ponieważ ogłosiliśmy nabór zgłoszeń do tegorocznej edycji i zgłoszenia można przesyłać do nas do dziesiątego kwietnia jeszcze. Ogólne zasady są bardzo proste. Trzeba po prostu grać muzykę rockową lub też około rockową, bo tutaj nie, nie, nie ma jakiegoś ograniczenia w stosunku do tego, że, że to nie może być reggae czy, czy blues. Wszystko, co się wiąże z, ze sceną rockową. No i jest warunek taki, że zespół czy też wykonawca, który się do nas zgłasza, nie może być związany kontraktem z żadną wytwórnią. W tej chwili mamy nabór zgłoszeń i tradycyjnie, tak jak to przewiduje nasz regulamin, po zebraniu zgłoszeń komisja kwalifikacyjna zbierze się u nas wewnętrzna w P I K u, w Podlaskim Instytucie Kultury. Przesłuchamy wszystkie nagrania, zobaczymy wszystkie dane zespołów i na podstawie tych nagrań po prostu zakwalifikujemy zespoły do etapu drugiego, a drugi etap to już są występy na żywo, to są, to jest etap przesłuchań powiatowych, które są organizowane w miejscach adekwatnych do miejsca pochodzenia zespołu. Następnie mamy dwa półfinały, gdzie z przesłuchań powiatowych zakwalifikowane zespoły występują w dwóch półfinałach w województwie. W tym roku, podobnie jak w ubiegłym, półfinały odbędą się we wrześniu w Siemiatyczach i w Zambrowie. No i zespoły zakwalifikowane z półfinałów później wystąpią w październiku, dziewiątego października dokładnie, u nas w Spodku na wielkim finale Rokowań dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Naszym partnerem od lat y, niezmiennie jest przede wszystkim Polskie Radio Białystok i to jest nasz partner strategiczny, y, który nas wspomaga, który nas promuje, ale również wspomaga nas y, poprzez uczestnictwo redaktorów muzycznych y, w naszym jury, y, jak również wspomaga nas y, nagrodami, które są niebagatelne, ponieważ Radio Białystok przyznaje od początku rokowań swoją nagrodę specjalną, czyli występ na żywo w studiu Rembrandt dla wybranego zespołu i niekoniecznie musi być to zwycięzca pierwszego miejsca z rokowań. Natomiast w tym roku Radio Białystok również ufundowało kolejny, kolejną nagrodę. Automatycznie zespół, który zwycięży w rokowaniach, dostaje z automatu kwalifikację do niebieskiego mikrofonu Polskiego Radia Białystok. Poza nagrodami naszego partnera strategicznego, oczywiście zespoły uczestniczące w finale otrzymają odpowiednie nagrody, czyli za pierwsze miejsce jest to pięć tysięcy złotych, drugie miejsce to dwa i pół tysiąca złotych i miejsce trzecie tysiąc pięćset złotych. Zapraszamy serdecznie, zgłaszajcie się do naszych rokowań dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jeszcze do dziesiątego kwietnia czekamy na wasze zgłoszenia. Zgłaszajcie się, przystępujcie do współzawodnictwa, do grania z nami na naszych scenach. Rokowania dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czekamy na was.